Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście Kwadratowej Naboi. Nie postanowiłem w sumie nagrać odcinek, bo z kopalni, bo w sumie nie byliśmy w kopalni. Nie nagrałem od początku, jak wchodziłem, bo troszeczkę tam już zwiedzałem, więc trafiliśmy teraz do nowego miejsca i proszę bardzo, znaleźliśmy diamenty. Z moim kilofem 433 powinniśmy tych diamentów wykopać. Mam 41 diamentów obecnie. Zobaczymy, ile wykopiemy. 41 diamentów. O, naprawdę wykopaliśmy tylko dwa. No to się nie wzbogaciliśmy za bardzo. Okej, mamy tam lapisy lazuli i tak dalej, ale to w sumie jest bieda. Węgla już trochę pozbieraliśmy, jak widzicie, bo trochę był deficyt u mnie, więc pozbierałem go na duży, duży zapas. Tak sobie postanowiłem, trochę szmaragdów zebrałem też. I tak dalej, i tak dalej. Redstone'a nie zbieram, bo raczej nie będę za dużo mechanizmów robił. Tak mi się wydaje. Węgiel prędzej, może że na coś będę przepalał, albo żelazo. Bo zwyczajnie się przyda, tak? Jakieś narzędzia żelazne i tak dalej, i tak dalej. Będę może robił. No bo dobra, pozbierajmy chociaż tego staka symbolicznego. Ten stak może być akurat. Nie będzie mi ją wadził. Pozbierajmy. Dobra, nic tam nie ma na górze za bardzo. Oj, kurczę. Jabłko mi spadło. Ale naki. No, nie będzie długi odcinek. Oj, przepraszam. Przybliżyłem mikrofon za bardzo. No, po prostu chciałem pokazać, jak te kopalnie wyglądają. Ogólnie te kopalnie nie są wygenerowane przez samego Minecrafta, tylko przez twórcę. O, tu szmaragdy, tego nie widziałem wcześniej. Ominąłem jakoś. I sami rozumiecie, one nie są tak naturalnie, tylko przez twórcę i no, aż takie by... No jest dosyć dużo tych minerałów, tak? Przez to. No, węgiel na węglu praktycznie. Więc no, <laughs> jest tego po prostu bardzo, bardzo dużo. Także ciekawie. No ale dobra, zbierzemy jeszcze troszeczkę. Myślę, że te 9 staków wystarczy w zupełności. Jak już zbierzemy. Rozejrzymy się jeszcze, może tu jakieś jeszcze diamenty będą, jest Enderman. Z dwóch creeperów, są 3 creepery. Okej, jednego już nie ma. No, to jest takie stworzenie, które widzicie, wybucha. Więc trzeba z nim tak podjazdowo podchodzić. Nie tak na pałę. Okej, jak tam żelazo? Też staka jeszcze pozbieramy. I tyle wystarczy. Jest ten Enderman. Enderman to ten czarny ludzik, co obchodził. To był Enderman. No, ale go nie widzę.
Złoto. No złoto możemy akurat pozbierać, ale połączymy te łuki też. Może już będzie stać nas na łuk normalny. Dobra. No trochę złota. Spoko, zawsze się przyda. Miło. Dobra, tutaj zejdziemy na dół. Staka mamy. Oj. Tarcza. Pyk. I 3 strzały. Schodzi, o to chodzi. Dobra, za bardzo nic tu nie ma niestety. Szkoda. A nie, jednak jest. Mam 43 diamenty. 47, ok, nadrobiło mi się. 48. 49, no. Średnio 2 diamenty z tego, ale spoko. Przynajmniej jakieś coś wypadło, więc spoko. No tu przez to widzicie, tu lawa się czasem buguje, troszeczkę jest takie śmieszne coś. No niestety nic z tym nie możemy zrobić. To jest mapa, mówię, wygenerowana przez kogoś, w sensie on tą mapę tworzył, więc no takie błędy się po prostu mogą zdarzyć. W renderingu oczywiście, nie przez twórcę, tak? Twórca nie chciałby, żeby tak było, no bo no. Byłoby głupie. Dobra, mamy full węgla. Więc więcej węgla nie zbieramy. Lapis lazuli olewamy. Pójdziemy jeszcze tam, gdzie mnie nie było, tak ładnie mówiąc. Żelaza. 3 żelaza jeszcze potrzebujemy, ok. Myślę, że tyle wystarczy. A, dobra, tak myślałem, że lag, ale jednocześnie, że zbieram, nie? Okej, dobra, tutaj jeszcze zbierzemy. Dobra. Wiem, że tam mamy złoto, ale też to złoto nie jest mi jakieś mega potrzebne. Chociaż w sumie te torowiska i tak dalej. Mam kobla, ale akurat potrzebuję bedzia. Beda. Potrzebuję wuj. No ja też beda. Potrzebuję. Sorry, memory. Ale ci nie pomogę na razie. No na razie oczywiście, potem może ci pomogę. No w sumie fajnie będzie, wiecie, każdy będzie miał swoje już rezydencje i tak dalej, będzie miał co pokazywać na odcinku. No te kopalnie, widzicie, są dosyć bogate, ale mówię, nie będę nawet tego zbierał, bo jest mi to po prostu niepotrzebne. Po co mi tyle żelaza?
O, po co, po co? No po co? Dlatego już mówię, zwyczajnie nawet nie zbieram, nie? Wydaje mi się, że już byłem wszędzie tutaj w tych jaskiniach. Kurczę, złoto mogłem sobie nawet zbierać ewentualnie, ale dobra, to już trudno. Tam nic nie ma, no tu byłem wszędzie. A wydaje mi się, że teraz już serio każdy zakamarek tych jaskiń moich zwiedziłem. Redstone olejemy. Nie wiem, w sumie no mówię, nic tu już nie ma. Zwiedziłem absolutnie teraz serio każdy zakamarek, bo tu wcześniej mogłem rzeczywiście nie być. Ale no, ewentualnie nie wiem, co mogłem porobić. Kolejny stak węgla raczej mi się z nim przyda. Nie, myślę, że stąd wyjdziemy już po prostu. Na powierzchnię. Jeszcze tu jeszcze nie byłem, dobra, tu jeszcze nie byłem. Czy tak byłem, nie byłem, tak w połowie byłem. Oj. Może tu jeszcze coś będzie. Okej, dobra, tu jeszcze coś będzie nowego. Tu jeszcze nie byłem. Dobra, tu jeszcze nie byłem, więc tu pójdziemy sobie. A może coś znajdziemy. Jakieś kolejne diamenty. Wiem, że się nie jaram, ale widzicie, już mam tych diamentów trochę dużo, więc ciężko, żebym się jarał, tak? No, to nie były pierwsze diamenty. Pierwszy, no przy pierwszych nawet wiadomo, zawsze się człowiek jara przy pierwszych, potem to już jest, o fajnie, diamenty. No. A diamenty, bo dlaczego są diamenty najfajniejsze? Dlatego, że no z nich wiadomo, wytwarza się najlepsze materiały, więc sami rozumiecie. Najlepsze materiały, więc spoko, człowiek się z tego cieszy, tak, może z tego zrobić coś fajnego. Kiedy trzymam jakieś powiadomienia na Facebooku, Beda opuścił gra, może lag, może się przeloguje, czy coś, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Dobra, tu nic nie ma, tam jest szkielet, tu jest creeper, dobra. No i niestety się nie udało. Okej, tam jeszcze jakieś zejście w dół, więc tam pójdziemy. Jeszcze. No, złoto. Ale w sumie tylko złoto spoko, sporo. Taki dosyć wąski kanion jakby. Oj. No to jakby wszędzie była jakaś pajęczyna, to byłoby dosyć niebezpieczne. Oj.
A tu nic poza tym chyba nie ma. Nie, nic tu nie ma. Dobra, w takim razie mówię, idziemy sobie stąd. Jeszcze czekaj, tam nic nie ma? Nie. No nic tu nie ma za bardzo, więc myślę, że możemy stąd się ewakuować. Dobra. Idziemy chyba w takim razie na powierzchnię, tak? Myślę, że tu nic nie będzie ciekawego. Chociaż jeszcze spojrzymy. Endermana słyszałem. Ale sądzę, że nie bardzo. Jakby już coś było, to byśmy znaleźli. Zobaczymy jeszcze tutaj może. No tu może jeszcze niby nie byłem. To się jeszcze szybko rozejrzyjmy. Albo tam na górze. O, tam na górze może coś będzie. Czekajcie, tym andezytem się wespnę. Wiem, że z koblem, ale już tam trudno. W jaskiniach nikt przecież mieszkał nie będzie. No, poza mną obecnie. A to tam kij ze mną. A nie, pusta przestrzeń. Ale może jakieś zejście będzie na dół. Więc pójdziemy, pójdziemy. Szukamy. Ale nic się nie zapowiada. Którego to jest poziom? To jest poziom dosyć wysoki, to jest poziom 60 któryś. Więc no jest dosyć wysoko, nie? Gdzie my w ogóle jesteśmy, szczerze teraz naprawdę? Nie wiem, tu jeszcze mówię, tu jeszcze nie byłem. To coraz wyżej, nie? Więc też ciekawie. Beda opuścił grę, czyli raczej już nie wróci na razie. No nie wiem, może do pracy musiał iść czy coś. Nie wiem. O, szkielet, myślałem, że to przez chwilę kura. Okej, dobra. Nie, myślę, że to nic po nas. Czy to jest to nasze zejście w ogóle? Nie. Jakieś randomowe. O kurczę. Jak znalazłem wyjście na Dobra, olewamy. To wyjście na świat zewnętrzny, ciekawe. Takie normalne wejście. Gdzie my jesteśmy? Okej, jesteśmy tutaj. 200 minus 600, czyli przyszedłem... Okej, w tą stronę, czyli muszę iść tutaj. Okej, przyszedłem około 200 kratek w... No, w stronę... Zaraz wam powiem. No nie wiem, na południe po prostu, na południe chyba. Poszedłem około 200 kratek, mówię, spoko. Najważniejsze, że nie było to aż tak daleko, nie? Oj!
O, seriously. Creeper. Dobra, zostawimy to na razie w taki sposób. No powiedzmy, że dosyć naturalne to jest, niestety. Pech chciał, że creeper wybuchł. Ogólnie jak tak patrzę, jestem bardzo, bardzo blisko tej farmy. Wiecie. Tej farmy. No w sumie tej farmy. Boże, tych wioski villagerów, tak? Blisko jestem, naprawdę jestem blisko, zdziwiony jestem. Że aż tak blisko jestem, no dobra. Zobaczymy jeszcze, jak czy trzcina urosła przez ten czas. I to będzie tyle w tym odcinku. No, trzcina za bardzo nie rośnie, żeby być szczery. Nie wiem, czy nie pójdę AFK tutaj, wiecie. Będę czekał, aż ta trzcina ewentualnie urośnie. Chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię, po prostu pójdę AFK. W sensie, czyli wiecie, będę na serwerze, ale będę czekał, aż ta trzcina urośnie. Ale nie będę nic robił po prostu, nie? Wiecie, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dobra, czyli co? Czyli wkopujemy się w... No, do środka. Dobra, i czekamy, aż coś się wydarzy ciekawego. Ja w międzyczasie ja wam będę dziękował za odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. Cześć.